Cześć ziomeczki, z tej strony KoXeL, witam was w moim czwartym odcinku z Brawl Stars. Dawno już nie było tych odcinków, ale chcę teraz zrobić odcinek, bo aktualnie no jest 10. Powinien być teraz koniec sezonu, ale nie ma, dobra. Ale teraz odbiorę sklep, który mam. Kurde, jaki fajny skin rodziny. Dobra, to kandablery teraz. Takiego tutaj to ten. Właśnie. Jakiś quest tutaj mam, nie wiem. A, dobra, walka z robotem. Tutaj za 48 poziom trafiłem, no, odbierałem sobie te monety, te 500, bo ja tak ogólnie mam w ogóle kartę zadymiarską kupiony, Brawl Pass mam kupiony. No, odbieram sobie te monety 500. Mówię sobie. Odbieram sobie te monety. I mówię sobie po prostu ten, no, że bo mam Gale'a na 8, będę go teraz na 9. I tu właśnie mam teraz Gale'a, już wam pokazuję. O, Gale'a. Mam tu Gale'a, właśnie mam go lepszy na 9, brakowało mi 50 monet. 50 monet. Właśnie odebrałem to, właśnie te 500, brakowało mi 50 monet, otworzyłem Brawl Boxa, mówię sobie, dobra, na easy będzie 50 monet, bo w ogóle już nie mogę nic trafiać, będzie ten. Otwieram, a tutaj niespodziewanie to. XD. Chwilę muszę zrobić przerwę. Dobra, już jestem z powrotem, po prostu musiałem na chwilę tam musiałem iść do mojego pokoju, no ale dobra. Dalej tego końca sezonu nie ma. Dlaczego to ja nie wiem. Właśnie mi się zawsze spóźnia ten sezon, więc nie wiem, dopiero się widzimy chyba o 10:30, więc no, robię cięcie i widzimy się o 10:30. No. Jestem po przerwie już, jest aktualnie 10:12. Dlaczego teraz akurat zrobiłem? Akurat zacząłem znowu film, no bo zobaczcie. To i tak jest, ale końca sezonu nie ma, więc zaraz to sobie otworzymy. A jeszcze zapomniałem powiedzieć, że jeśli ktoś szuka klubu, nie jest w żadnym klubie, to zapraszam do tego klubu. Klan KoXeL'a od 1000 pucharków jest normalnie otwarty, więc no, zapraszam. Jak ktoś szuka klubu, no to no, Klan KoXeL'a, no i no. Więc no, możemy zaraz, w sumie możemy już otwierać. No Star Power i Negar tylko mam właśnie 1000, dobra. Okej, to może najpierw Big Box. Cyk. A jeden, dobra, już myślałem, że kurde, nie wiem, jakiś Star Power coś takiego chyba, to do drugiego trafiam. A ile? 36, okej. To jest jeszcze Megabox, dobra. Może być jakiś gadżet, może Star Power, zobaczymy. Dobra, uwaga, otwieram to. No nie, nie ma nic, ale ciekawe ile. 131, no tak, okej, nawet.
Dobra, więc teraz idziemy po go ulepszać. Na którym? Na trzecim. Nie, na czwartym, dobra, prawie na piątym mogę go ulepszyć. Dobra, i teraz uwaga. No, Gale na dziewiątym. W ogóle jutro, albo nie wiem, może za 2 dni zrobię odcinek, jak wbijam Gale'a na 600, więc no. Warto oglądać. Okej. No teraz idziemy teraz lecieć, grać kiełkiem. Tutaj runda zaczęta już jest. Dobra. Jakiś chiński ból. Ej, ale chłopie, nie podchodź tak do mnie. Co ty robisz? Wiem, że to są boty, bo to jest taka słaba ranga, no to co? Się spodziewać. Dobra. A ja nie umiem, ja nigdy nie grałem kiełkiem, więc się nie spodziewajcie, że wygrać jakieś, jak nie wiem, jak totalny pros. O, trafiłem. Zabiłem, dobra. Czy teraz zadymię, że w ogóle, kurde, powiadomienia z YouTube'a. Okej, to sprawdzamy teraz krzaki, tu nikogo nie ma. Na środku jak nic są. W sumie to są boty, więc nie wiem. Boty nie wiem, czy się chowają w krzakach. No Rosa, daj się trafić, no kurde, o dziękuję. O fuck. A skrzynkę postawiłem. O fuck, ale się zginę. Dobra, nie! Zostaw! Jest, żyję, dobra, dzięki bocie. Dobra. Okej, cyk. No to chyba będzie win. Albo nie wiem. Dobra, jest, myślałem, że już nie trafię. Okej, więc mamy wina. Czwarta ranga już na kiełku. W końcu sezonu jeszcze nie ma, no bo dopiero 10:16 jest. Okej, zagramy sobie jeszcze raz tym kiełkiem. A szkoda, że nic nie trafiłem z tych megaboxów i big boxa. Ale to przynajmniej kiełka mam prawie na piątym.
Dobra, idziemy teraz po tą skrzynkę. Niszczymy teraz ją. Kurde, 5 godzin nią niszczę, no ja nie wierzę, no. Dobra, idziemy teraz na środek, bo mam nadzieję, że tam będą jakieś skrzynki. Wiem, nie powinno się grać kiełkiem na solo. Ale po prostu chciałem go przetestować, a nie chciałem na Brawl Ballu. Tam to w ogóle już się dzieją dziwne rzeczy. Nie wnikam. Dobra, cyk, tutaj skrzyneczkę. Halo? Okej. No. Trzy power cube'y. Tam widzę bardzo obitą dobrą skrzynkę, ale tu jest Rico. Tylko że nie umiem trafić, nie? To jest taki... O, zabiłem. O, Rico, Rico. Nie, Rico, zły Rico. Dobra, zabijecie. Nie? No, dziękuję. Dobra, mamy showdown. Ciekawe z kim. A, Penny, dobra. Może do strefy ją wepcham. Kurde, chciałem do strefy. Halo, zgiń. No, dziękuję, dobra. 2000 damage'u zadaję, dobra. Okej, już piąta ranga. Dobra, nie wiem, dalej grać tym kiełkiem. Dobra, gram kiełkiem, no a postać mi trochę dropnęła, no to kurde, chciałem nie grać, dobra. Może po tej grze spróbuję, może nie wiem, na BB spróbuję. To jest Primo. Ale Primo, nie, nie podchodź! No tak blisko to nie wolno, nie. Uciekaj, już, już. Dobra, nie, jednak się myliłem, on jest lepszy ode mnie. Dobrze, nie, Primo. Kurde, mało HP mam. Bo nie strasznie jest. Jezus, strasznie się gdzieś poszedłem. Jezu, przestraszyłem, dobra. Tu jest Ems, którą chyba powinienem zabić, no właśnie. Dobra, idziemy teraz do tego Power Cube'a. 4 osoby są. Mhm. Kurde, Nisiek. Misiek znaczy. Jaki Nisiek? Czekaj. To ty może jakoś... Bez sensu zrobiłem, wiem. Dobra, czy dwa ataki. Szybko, szybko, szybko.
Okej. Okay. Z kim? No z Nitą i z kim? Ciekawe, z kim tu zostałem. O, zabiję tą Nitę. Zabiłem Nitę na 9, dobrze. Tu mam, o, z bólem mam showdown. Nie zbieram perki chyba. Ból! I stąd, już. Nie umiem grać tym kiełkiem. Kompletnie, muszę się nauczyć strzelać. No come on. On często stoi w miejscu. Dobra, okej, jest kolejny win. 10:20 jest. Więc dobra, ja w sumie dalej nie mam tego końca sezonu, więc ja zrobię przerwę. Aż dopóki w ogóle, dopóki nie będzie tego końca sezonu, więc no, widzimy się. Dla mnie to za parę minut, a dla was to zaraz, więc no. Jestem po przerwie, już jest 10:30 aktualnie. I dalej tego końca sezonu nie ma, nie wiem dlaczego. Może zaraz będzie, dobra, może zagram grę jedną, to może będzie, dobra, bo zagramy jedną grę. Może po tej grze będzie, zobaczymy. Ten odcinek może trwać, nie wiem, jakieś 13 minut. Ale dobra. O, też mamy kiełka. O, na pierwszym poziomie. Więc no, spoko. Ała, to bolało. Kurde, te Bibi. No, mam nadzieję, że Mr. P sobie poradzi. O Jezu, ta Bibi, nie. Dobrze, uciekaj, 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 uciekaj. Dobrze, dobrze, dobrze. On nie umie strzelać, dobrze. Dawaj, Mr. P, dawaj ją. Kurde, ja tu cię specjalnie tak zablokowałem, żeby ona nie mogła wyjść. Dobra, come on. No nie! Trafiłem. Dobrze, Piperka. Dobrze zrobiłem. No, Mr. P, no kurde mać. Muszę trafić. No kurde, tak co stoi pod bramką Melo. No co za śmieć! Jak on tu przyszedł? Taką dziureczką.
Jezus, jak on skilluje. Oni tak, nie wiem po co skilluje, się nie umie. Uciekamy. Dobrze, Piperka. Ała. Kurde, już 10:32 jest. No to znaczy, że trwać około 15 minut, więc no. Dawaj, dawaj, Mr. P. Mr. P. Strzelisz to? Nie pytajcie, co ja zrobiłem. <laughs> Myślałem, że jest dla nich jeden. Dobra, nie było tego, wspomniałem, że to jest overtime, dobra. Nie było tego. Daj tego końca sezonu nie ma, no kurde, ej. Bugowało się coś czy nie? Dobra, to poczekam jeszcze chwilę, zaraz do was wrócę. Okej, już jest koniec sezonu, tu właśnie widzicie, do kogo dostaję Star Points. To akurat chyba będzie mój chyba rekordowy sezon. Do Daryla, do Bo, do Bibi, do Sandiego. No, 2000, prawie 200. To aż tak dużo pucharków to nie straciłem. Myślałem, że dostanę minus 1000 pucharków, a dostałem minus 700, więc nie jest źle. Nie jest źle, okej. Więc jutro widzimy się chyba na wbijaniu Gale'a. No, Gale'a na 22 rangę, czyli 6 pucharków, więc no, czyli tym akcentem, tym Gale'em kończymy ten odcinek, więc narka, ziomeczki.